Dzień dobry, cześć. Słuchajcie, już dawno tego nie robiłem, no to chyba pora coś zdrapać. Odebrałem dzisiaj zdrapkę, nie wiem czy pamiętacie, ostatnio dwie dyszki wygrałem, to te dwie dyszki zamieniłem na cztery zdrapki po pięć złotych. Pierwszy raz je widzę, więc mam nadzieję, że to jakaś nowość. I, i tutaj Was za, zaskoczę jakąś nowością. Jeżeli nie, no to, to trudno. Drapiemy to, co jest. E, I mamy zdrapkę, która nazywa się Czas na premię. I w tym czasie na premię można wygrać, widzę, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy. No i zasady pewnie jak w każdej innej zdrapce, czyli tutaj zdrapujemy na górze pole, w którym są nasze liczby. A mamy trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, czternaście i szesnaście. I szukamy takiej liczby teraz tutaj. Jak znajdziemy, to pod tą liczbą będzie kwota, którą wygrywamy. Niestety na razie na razie nie wygrywamy. trzydzieści trzy, a musi być trzydzieści cztery, żeby wygrać. Tu mamy siedemnaście, a musi być szesnaście. Znacie to? Już jest dreszczyk taki, słuchajcie, ale byliśmy blisko, ale może to zachęca też innych do kupienia kolejnej zdrapki, bo byliśmy blisko. Tak to działa troszeczkę psychologicznie na naszą głowę, ale nic bardziej mylnego. Tak samo jesteśmy daleko jak, jak na początku. Nic się do wygranej nie przybliżyliśmy. Pudło, nazwijmy to. Zdrapka jest pusta, nic nie wygraliśmy. Lecimy z drugą. To jest też czas na premię. <clears throat> Czyli ta sama zdrapka. Wygrywające liczby to siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia trzy i czternaście. Tu jest dziewięć. Tutaj trzydzieści sześć. Tutaj cztery. dwadzieścia jeden i trzy, czyli póki co nic nie wygrywamy. Ale sprawdźmy, co tutaj możemy wygrać. Od tej strony pójdźmy. Tu jest trzysta złotych do zgarnięcia. Kolejne trzysta. piętnaście. pięć tysięcy. I jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Słuchajcie, jest tutaj. Sprawdźmy od razu, czy wygraliśmy te dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Wygląda na to, że nie, bo dwadzieścia osiem to nie jest liczba, która daje nam jakąś wygranę. A piętnaście złotych, słuchajcie, nie, dwanaście, powinno być jedenaście, byśmy zgarnęli piętnaście złotych.
Tutaj jest dwadzieścia dziewięć, tutaj jest dwadzieścia cztery, a tutaj kryje się osiemnaście, więc zobaczcie jak blisko. osiemnaście, siedemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, jedenaście, dwanaście. Ale nic nie wygrywamy. Czyli tyle, jeżeli chodzi o czas na premię. Zostały dwie zdrapki. Dwie zdrapki. E, ładnie wyglądają. Rubinowa. Wygrać dwieście czternaście tysięcy. Kwota zacna, więc szukamy. Zasada ta sama. Są tutaj wygrywające liczby. cztery, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia pięć. Widzicie to, prawda? Tutaj jest trzydzieści siedem. Tutaj jest dwadzieścia sześć. dziewiętnaście, dwa i osiem. Znacie to, nie? dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, osiemnaście, dziewiętnaście. No ale póki co nic nie wygrywamy, no to lećmy dalej. dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, dwanaście, czternaście i trzydzieści pięć, czyli kolejne pięć złotych stracone, nic nie wygraliśmy. I ostatnia zdrapka. Tutaj, w tej zdrapce, wygrywającymi liczbami są osiem, trzydzieści sześć, jedenaście i trzydzieści trzy. Tutaj jest cztery, to nie daje nam wygranej. dwadzieścia trzy też nie. trzydzieści siedem nie daje nam wygranej. trzydzieści jeden i siedem. I w tej linii mamy kolejny przykład. Zobaczcie, jak jesteśmy blisko. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Tu jest osiem, tu siedem. Sprawdźmy właściwie, co tu jeszcze możemy wygrać. O co, co nas czeka tutaj w tej zdrapce, na co mamy szansę. Więc możemy wygrać dwadzieścia złotych, czterdzieści złotych, osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt i sto sześćdziesiąt. No sprawdźmy, sto sześćdziesiąt złotych. Tu jest dwanaście. A naszą wygrywającą jest jedenaście, dwunastka niestety nie. Tutaj jest trzydzieści cztery, a naszą wygrywającą liczbą jest trzydzieści trzy, także o sto sześćdziesiąt złotych możemy zapomnieć, nie wygrywamy.
Ale mamy szansę na osiem dyszek. I tutaj jest trzydzieści dwa. A przypomnę, że naszą wygrywającą jest trzydzieści trzy, więc też nie wygrywamy. Tutaj jest jeden, a my potrzebujemy jedenaście. I zostaje szansa na dwie dyszki. Ale żeby wygrać te dwie dyszki, to naszą wygrywającą liczbą musiałoby być trzy, a takiej liczby nie mamy, więc niestety dzisiaj wielka wtopa. Nic nie wygraliśmy. Wam życzę więcej szczęścia i miłego dnia. Powodzenia.